Siemanko, witam was w czwartym odcinku, czwartym sezonie przebudowy Manchester United na moim kanale. Po tytule możecie się zastanowić, czy osiągnąłem wielki sukces, bo tak naprawdę... A może to ironia? A może ktoś inny z angielskich klubów do-, dokonał czegoś niemożliwego? Tego dowiecie się właśnie w tym odcinku. Ja was zapraszam do zostawienia łapki w górę, jeśli wam się film podoba, do zalajkowania mojej, do zalajkowania mojego fanpage'a, bo tam będą się info-, y, pojawiały informacje na temat nowych serii. Już jedną informację podam chyba w niedzielę. Myślę, że w piątek podam kolejną informację na serii, która ruszy z przebudowy w następnym odcinku, y, ty-, tygodniu. A my dzisiaj zajmujemy się przebudową Manchester United, czwarty, czwarty sezon. Spokojnie, Kostucha. Czy to będzie ten sezon, w którym uda nam się w końcu wygrać ligę, e, ligę? Wygraliśmy już Ligę Mistrzów, Lig-, e, F A Cup i Carabao Cup, ale nadal nie wygraliśmy Champions League. I właśnie w tym sezonie może nam się to uda, a może nie. Cristiano Ronaldo to jest jego ostatni sezon i bardzo bym chciał dla niego zdobyć Premier League, wygrać Premier League, wygrać Ligę Mistrzów. Zobaczymy, czy nam to się uda, czy też nie. Tutaj miałem zamiar dać Depaya na skrzydłowego lewego, ale potem tego nie zrobiłem i dokonałem tylko jednego tak naprawdę wzmocnienia. Kupiłem za ponad prawie trzysta tysięcy Joao Felixa. Tak jak mówiłem w ostatnim odcinku, miałem ochotę kupić Joao Felixa, to go po prostu kupiłem i tyle. I tak, i to tyle, jeśli chodzi o moje ruchy transferowe. Zaraz zobaczycie, jak przeszedłem do negocjacji właśnie z Joao Felixem. Na początku oczywiście yy, to, co od nas wy-, oczekuje zarząd, czy uda nam się osiągnąć te cele, czy nie, no zobaczymy. No mamy strasznie słabą ocenę, no, ostatni sezon był słaby. Z-, zajęliśmy drugie miejsce w lidze, ale nic nie wygraliśmy. A w drugim sezonie wygraliśmy trzy puchary oprócz Premier League, więc to był bardzo duży kryzys, bardzo duże takie rozczarowanie. Tutaj usuwałem zawodników listy, listy życzeń. Myślałem nad kupnem Angela Gomesa, powrót wychowanka. Miałem kupić Lingarda, wiem, że miałem kupić, nie kupiłem go. Niestety. Tutaj miałem jakiegoś darmowego Doyle'a piłkarza. Bardzo du-, duży overall jak na osiemnastolatka, takiego no-name'a, siedemdziesiąt overall, więc stwierdziłem, że go kupię i wypożyczę i zobaczymy, czy kiedyś się rozwinie. No. Tutaj macie negocjacje, oczywiście perspektywiczny, bo nic więcej z niego nie będzie. Damy go na wypożyczenie i zobaczymy, czy jakiś klub się po niego zgłosi w przyszłości. A zaraz przejdziemy do negocjacji Joao Felixa. No trochę jak taka... Joao Felix kiedyś był łączony, jak jeszcze był w Benfice. Kto był nie, kto nie był w ogóle łączony z Manchesterem United, ten niech pierwszy rzuci kamień. Przejdziemy do negocjacji z Diego Simeone, który się okazał ciężkim graczem, naprawdę twardym, nie chciał ugiąć się. Felix kosztuje ile? sto osiemdziesiąt dwa miliony. Ja zaproponowałem dwieście milionów, jak się nie mylę. Na początek tak, dwieście milionów. Ale on chciał dwieście osiemdziesiąt dziewięć i pół. Chciałem zbić tą cenę, próbowałem. Zaraz się dowiecie, czy mi się ją udało. dwieście dwadzieścia dziewięć i pół. Nie zejdziemy z przedstawionej ceny.
Jeszcze raz, trochę podwyższyłem ofertę. dwieście czterdzieści dziewięć i pół. Nie zejdziemy przedstawioną cenę. To stwierdziłem, mam pieniądze, to ma być jedyny transfer w tej, tej karierze, w tym odcinku, więc biorę Joao Felixa, bo moim zdaniem mamy naprawdę kompletny skład, a Joao Felix po prostu chciałem, to go kupiłem. Wolałem kupić Felixa niż Mbappé na przykład. No i dobra, tutaj Jacka Grealisha dostałem ofertę, on chce odejść, tutaj ciekawą ofertę, zastanawiałem się nad nią, Monaco daje mi fajnego pomocnika młodego, osiemdziesiąt dwa overalla dla Jacka Grealisha, ale ja chciałem trochę więcej pieniędzy, siedemnaście milionów to jest naprawdę słaba kwota. Ogólnie zawodnik ich kosztuje trzydzieści siedem, mało. Klub się na to nie zgodzi, więc ja się na to też nie zgodziłem, więc zakończyłem te negocjacje, bo się nie opłacało. Tutaj mamy najdroższe transfery letniego okienka, Upamecano. Patrzcie, jaka w ogóle różnica, Upamecano sto czterdzieści, Felix dwieście dziewięćdziesiąt, Calvert-Lewin prawie za sto milionów do Interu, Firmino za tyle hajsu? No proszę, Real szaleje. Macias, Dest. Jakoś tak, no bez szału ten F T Upamecano za sto czterdzieści pięć milionów do Realu Madryt. Mocno, bardzo dużo wydali. Areola trzydzieści lat za czterdzieści pięć milionów do Barcelony. No dobra, Duma Katalonii, przecież Messi odszedł, trzeba go jakoś zastąpić. No i po połowie sezonu jesteśmy na czwartym miejscu, no nie idzie nam najlepiej na ten moment w lidze. Mamy stratę zaledwie pięciu punktów. Manchester City zaczął gubić punkty, ale my też zaczęliśmy je gubić. Jeśli chodzi o Carabao Cup, to jesteśmy w trzeciej rundzie, gramy z West Brom, e, to jest F A Cup. Jeśli chodzi o Carabao Cup, to gramy w półfinale z Manchesterem City. Jeśli chodzi o Ligę Mistrzów, awansowaliśmy z grupy, gdzie grałem trochę rezerwowym składem. Często dałem rezerwy, dlatego tylko jedenaście punktów, <laughs> ale z R B Lipskiem myślę, że powinniśmy awansować do następnej fazy Champions League. To jeszcze raz tabela. Tracimy mało goli, ale no te remisy nie są, no, nie są najlepsze dla nas, jeśli chodzi o naszą karierę menadżerską. Lecimy dalej, centrala składu i najlepszym strzelcem po połowie sezonu jest Marcus Rashford, dziewięćdziesiąt trzy overall, już ma Haaland trochę słabo w tamtym sezonie, miał już dwadzieścia goli na tym, na tym etapie. Ronaldo pięć goli w piętnastu meczach, Ronaldo się starzeje, overall spada. Zobaczymy, czy uda nam się zdobyć dla niego mistrzostwo. I lecimy dalej, nie ma co się zatrzymywać. Mamy to, mamy to. Manchester United wraca na tron. Manchester United zdobywa Premier League, wygrywa. Obyśmy w rzeczywistości w tym sezonie też to zdobyli, choć myślę, że Manchester City jest zbyt silny. Yy, więc zobaczmy tutaj, yy, jak to wygląda sytuacja. Gdzie siedem punktów przewagi nad Tottenhamem.
Carabao Cup wygraliśmy po rzutach karnych. E, F A Cup. W Carabao Cup wygraliśmy znowu z Tottenhamem. A w Lidze Mistrzów też wygraliśmy z Bayernem Monachium, Monachium, czyli Manchester United zdobył poczwórną koronę. Tego nikt w życiu nie dokonał w Anglii. Jesteśmy najlepszą drużyną w historii angielskiego futbolu. Manchester United Premier League check, Champions League check, Puch-, Carabao Cup check i F A Cup check. Więc naprawdę mega, mega i jeszcze raz mega sprawa. Udało nam się, udało nam się w końcu zdobyć mistrzostwo, zdobyć wszystkie puchary. Jestem mega zadowolony z tego, że tak to się udało. Cztery ciężkie sezony, ale w końcu się udało. Będzie można zacząć nową serię. Ona też będzie z klubem z Premier League, bo stwierdziłem, czemu by nie. Wiem, że dużo Premier League, no ale tak na to padło. No ale będzie jeszcze inna przebudowa za Anderlecht, który myślę, że nagram w piątek. To będzie ostatni odcinek z Anderlecht przebudowy trzeciego sezonu, bo trochę następna przebudowa za Anderlecht będzie trochę dłuższa. Planuję, będzie klubem z Ekstraklasy. Macie tą informację na moim fanpage'u. I Premier League, drużyna stopu. Bo będzie, że jakaś dobra drużyna, słabo, bu, a tam. Pobawimy się w przebudowę jeszcze, że już w dwudziestej dwójce ciekawymi innymi zespołami. No, jak będę miał oczywiście czas, bo chcę nagrać trzy serie. No, może oto nagram jakiś osobny materiał. Tutaj widzicie, jak zawodnicy się yy, rozwijali. No naprawdę fajnie się ten skład rozwijał. Młodzi się rozwijali, może nie zagrali dużo meczy, ale myślę, że w przysz-, myślę, jakbym jeszcze grał z pięć sezonów, to naprawdę ta młodość, młodzi by grali w tym zespole. I no i myślę, że jeszcze kogoś bym pewnie kupił, właśnie żebym trochę zaczął sprzedawać piłkarzy, żeby mieć na nowych. I co? No i pomału co? Przechodzimy tak naprawdę do końca tego materiału. Depay, R-, Felix o jeden, Ronaldo, który kończy karierę, ale w glorii chwały. No naprawdę to było niesamowite, jak udało nam się zakończyć ten sezon. Powoli się z wami żegnam, jeszcze dwadzieścia sekund. Tutaj widzicie, kto jest najdroższym naszym piłkarzem, nasze osiągnięcia w całej karierze. Jak wam się ten odcinek spodobał, zostawcie łapkę w górę. Czekajcie na następne materiały. Cieszę się, że wygraliśmy. To tyle, na razie, piąteczka.